Ze szkół gimnazjalnych. Kamil Haniszewski, pierwsze miejsce z gimnazjum numer sześć w Zielonej Górze. Łukasz Zych, który zajął drugie miejsce z gimnazjum w Trzebiatowie. I laureatem trzeciego miejsca został Bartłomiej Grudzień z gimnazjum numer trzy w Puławach.
Bardzo prosimy laureatów. Szkoły ponadgimnazjalne. Pierwsze miejsce zajął Kasper Woliński z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Marii Curie Skłodowskiej w Oleśnicy. Drugie miejsce Kinga Mirosław z dwudziestego czwartego Liceum Ogólnokształcącego przy Zespole Szkół numer pięć imienia Jana Pawła drugiego w Lublinie. Oraz trzecie miejsce otrzymuje Lidia Tobiasz z czwartego Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Rzeszowie. Zapraszamy laureatów. O wręczenie nagród mamy zaszczyt prosić pana wiceministra edukacji narodowej, pana Tadeusza Sławeckiego oraz y, dyrektora Departamentu Edukacji, Kultury i Sportu Urzędu Marszałkowskiego, pana Andrzeja Miskura.
Haniszewski, Łukasz Zych, Bartłomiej Grudzień, Kacper Woliński, Kinga Mirosław, Lidia Tobiasz.